Poznajemy literki ze Smokiem Edziem. Litera B.
Cześć dzieciaki, to ja, Smok Edzio. Dziś poznamy literkę B. Poprosimy wróżkę Dobruszkę, żeby nam ją wyczarowała. Hej, wróżko Dobruszko, wyczaruj nam literkę B. O, widzicie dzieci, to jest duża literka B, a ta obok to mała literka B. Duża literka B ma dwa pękate brzuszki, a mała literka B ma jeden pękaty brzuszek. Tak się składa, że wyraz brzuszek zaczyna się właśnie na literkę B. Na tę literkę zaczyna się również kilka bardzo smacznych owoców. Tola zna takie owoce i zaraz wam je pokażę. O, już idzie. Cóż ona tam ciągnie? <laughs> Kto już zgadł? Brawo, dokładnie tak. To jest banan. Wyraz banan zaczyna się na literkę B. Jest też inny owoc, co zaczyna się na B. Kto wie, co to za owoc? <laughs> Tak jest. To jest brzoskwinia. Wyraz brzoskwinia również zaczyna się na literkę B. Tolu, bardzo ci dziękujemy za pomoc i teraz zaprosimy Tomka. Tomek pokaże wam zwierzę, które zaczyna się na literkę B. Ma ktoś jakiś pomysł? O, już idzie Tomek. Cóż on tam ciągnie? Co to za straszny zwierz z rogami? Kto już wie? <laughs> Tak jest, brawo! To jest baran. Baran to mąż pani owcy i różni się od niej wielkimi, kręconymi rogami. Wyraz baran zaczyna się na literkę B. Ale fajny ten baran, skacze jak szalony. Chyba lubi się bawić. <laughs> Jak myślicie? Lubi, lubi. No, ale nie tylko baran zaczyna się na B. Jest też taki duży ptak, co zjada żaby i odlatuje w zimie do ciepłych krajów. On też zaczyna się na B. Kto wie, co to za ptak ten bocian? Tak jest, brawo, to bocian. Zobaczcie, wyraz bocian zaczyna się na literkę B. No, dzieciaki, dziękujemy Tomkowi za pomoc i machamy mu na pożegnanie. Pa, pa, Tomku, dzięki.
A teraz, kochani, mam dla was na koniec małe zadanie. Zastanówcie się, jakie znacie przedmioty, które zaczynają się na literkę B. Jak odgadniecie, to poproście mamę, tatę albo kogoś starszego, kto umie już pisać, o pomoc. I wpiszcie nazwę tego przedmiotu o, w komentarzu pod filmem. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!